Witajcie, właśnie znajdujemy się w naszej pięknej szkole na przerwie 20-minutowej. Siedzimy sobie tutaj pod drzewkiem.
Prysznice. Piękny dom krzywolistny.
Tak, tutaj kolega Sławomir. A tam w oddali szkoła.
Drugie inne.
Budynek.
<laughs> Obiektyw.
Tak, szkoła.
Pochwalimy się naszymi nowym planami.
Zwana potocznie gettem, ponieważ no, jesteśmy tak w getcie, tak.
Przyjaciele i najlepsi uczniowie nazywają to gettem, ponieważ zostawają w tym miejscu, przeżyli najwspanialsze chwile swojego życia.
Oczywiście. Otóż wpadliśmy sobie ostatnio na taki pomysł, sobie nagrywać jakieś filmy i w zasadzie na YouTube'a. A jakiej tematyce? Jakiej?
Powiedzmy, że ogólnoprzyrodniczej, ponieważ większość tych filmów będzie rozgrywana w tle.
No myślę, że tak. Oczywiście jest to na tle świeżego powietrza, świeżej trawy, świeżej łąki, niekiedy tak, niekiedy w świeżym pomieszczeniu, no, różnie będzie, ale ogólnie będzie świeżo.
Świeżego pierda, <laughs> w zależności od okazji. <laughs> Będzie, a jeszcze dodajmy fakt, że Mateusz montował film, nasz stary, przedwojenny, czyli z zeszłego roku.
Tak? Zakręcony jeszcze moim telefonem, więc jakość będzie słaba, ale być może wrócimy go.
Jednak uznajemy, że podróbka gry Counter-Strike okazała się naszym wydaniem trafnym.
Zobaczymy, czy się będzie nadawał. Tak, oczywiście. Następny będziemy najprawdopodobniej kręcić albo telefonem Sławomira, albo moją kamerą, nie wiem, zobaczymy jak to wyjdzie, no ale...
Jednak trzeba przyznać, że w ciągu roku nadeszły wielkie postępy, ponieważ nasz sprzęt rozwinął się do granic możliwości.
No oczywiście, a tutaj właśnie kolega ze szkoły inny przyszedł, nie wiem co on tutaj robi, ale przyszedł, no.
Lepiej chowajmy telefon, bo kolega <laughs> mamy na nie wielkie parcie.
No tak, więc żegnamy się.